W dzisiejszym filmie przedstawię wam 3 straszne historie graczy Minecraft. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, zostawcie w tym momencie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Ta statystyka pokazuje, że dużo osób ogląda moje filmy, a nie subskrybuje, więc mordeczko, walnij suba w tym momencie, będzie mi po prostu mega miło. Pragnę przypomnieć, że każdy 1000 łapek w górę to jedna dodatkowa historia w następnym odcinku. Zapraszam również do nadrobienia poprzednich odcinków, jeżeli ich nie widzieliście. W tym momencie wyświetla wam się playlista na ekranie. Jeżeli macie jakąś historię, która wam się przydarzyła w Minecraft, możecie ją wysyłać na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com. Dobra, pierwsza historia, którą wam zaprezentuję, jest opowieścią o laleczce. Pewnego dnia, gdy miałem 8 lat, postanowiłem pograć sobie w Minecraft na trybie jednoosobowym. Uruchomiłem grę i stworzyłem nowy świat. Na początku wszystko było normalnie. Zrąbałem swoje pierwsze drzewo i stworzyłem drewniany kilof. Następnie poszedłem do kopalni, aby wzbogacić się w surowce. Po około godzinie posiadałem już diamentowe spodnie i żelazną resztę zbroi. Ucieszony postanowiłem wyjść z kopalni, żeby zbudować sobie jakiś domek. Gdy byłem już niedaleko wyjścia, zauważyłem tabliczkę, której treść brzmiała: pobawimy się? Bardzo się przestraszyłem, ponieważ grałem na trybie jednoosobowym i nikt oprócz mnie nie mógł na nim grać. Dla pewności sprawdziłem jeszcze, czy mój świat nie ma włączonego ustawienia LAN. I tak jak myślałem, nie miał. Zdesperowany zniszczyłem tabliczkę i wyszedłem w końcu z kopalni. Zebrałem trochę drewna i zbudowałem swoją niewielką chatkę. Pomyślałem, że przydałoby mi się łóżko, więc poszedłem polować na owce, aby zdobyć wełnę. Gdy skończyłem swe polowanie, wróciłem do domu. Tam napotkałem coś bardzo dziwnego, coś, co bardzo mnie przeraziło. Zauważyłem tabliczkę z napisem: pobawimy się, czy tego chcesz, czy nie. Na podłodze leżał czerwony proszek, bardzo mnie to przestraszyło i natychmiast wyszedłem z gry. Po chwili, gdy już trochę ochłonąłem, wszedłem jeszcze raz. Była to chyba najgorsza rzecz, którą mogłem w tamtej chwili zrobić. Zauważyłem postać ze skinem lalki, która trzymała w ręku miecz. Podbiegła do mnie i jednym ciosem mnie zabiła. Od razu wyświetliła mi się informacja o błędzie gry. Po ponownym uruchomieniu mój świat nazywał się Świat Zabaw. Dołączyłem na niego, ale coś było zdecydowanie nie tak. Pojawiłem się bez moich przedmiotów i w dodatku w dziwnym miejscu przypominającym mroczny plac zabaw. Na czacie ktoś o niku Laleczka napisał do mnie: nie chciałeś się ze mną bawić, to teraz tego pożałujesz. I przede mną pojawiła się ta sama postać lalki, tylko że z jej oczu leciała krew. Wyrzuciło mnie ze świata i już nigdy nie mogłem na niego dołączyć. Po tamtym zdarzeniu bardzo się bałem grać na trybie jednoosobowym i wolałem pozostać przy multiplayer. Druga historia opowiada o osadnikach. W około 2014 roku razem z kolegą graliśmy w Minecraft na Xbox 360.
Przychodził do mnie, bo miał naprawdę blisko, był moim sąsiadem. Graliśmy praktycznie codziennie. Mieszkaliśmy w przez nas przerobionym domku na pustynnej wiosce. Mieliśmy już dość dużo rzeczy, typu portal do Netheru, diamentowe zbroje i byliśmy w trakcie szykowania się na smoka. Więc pewnego dnia postanowiliśmy się wybrać po potrzebne itemy, żeby przygotować się na walkę. Ja poszedłem zrobić farmę krów, by mieć skórę na książki i stół do zaklinania, a mój kolega poszedł do Netheru po pałki. Nie spodziewałem się wtedy, że będzie to nasza ostatnia gra na tym świecie. Gdy rozmnażałem krowy w spokoju, zobaczyłem z dala, że osadnicy w naszej wiosce zgrupowali się koło naszego domu. Było to dla mnie dziwne, bo tego nigdy nie robili. Zaciekawiony wróciłem do domu, by zobaczyć, o co chodzi. To, co zobaczyłem, było dla mnie straszne. Cały nasz dom był podziurawiony, jakby ktoś na kreatywnym robił w nim dziury. Kiedy zobaczył to mój kolega, tak jak ja, nie wiedział, co się stało. To nie mógł być on, bo bym widział, jak to robi, przecież jego ekran był na dole, bo graliśmy na dzielonym ekranie. Po odbudowaniu domku stwierdziłem, że to wina osadników, którzy ciągle się na nas dziwnie patrzyli. W złości zabiliśmy ich wszystkich, mając nadzieję, że to pomoże. Ale tak się nie stało. Gdy znowu chcieliśmy się rozejść do swoich zajęć, zauważyliśmy w oddali postać. Przypominała osadnika, lecz wyglądała całkowicie inaczej. Miała jakby inne tekstury. Chcieliśmy do niej podejść, ale moja konsola zaczęła świrować. Nastąpił samoistny reset konsoli, oboje się bardzo wystraszyliśmy, bo nikt nic nie klikał, a tą postać widzieliśmy razem. Jak konsola się uruchomiła, włączyłem Minecraft, zobaczyłem, że w liście światów nie było naszego. Nie mogliśmy w to uwierzyć. Do dzisiaj wiemy, że nie warto ufać osadnikom. Trzecia historia opowiada o palącym się serwerze. Pewnego niedzielnego dnia postanowiłem pograć w Minecraft. Wszedłem na mój serwer, na którym była tylko jedna osoba. Był to mój kumpel Darek. Darek napisał, żebym pomógł mu zebrać drewno, ponieważ stracił wszystko przez jakiegoś gracza. Zdziwiłem się, bo na serwerze jest whitelista i aktualnie był tylko on na serwerze. Zapytałem go, ale jak to? Kto przyszedł na serwer? W odpowiedzi dostałem wiadomość o treści. No jakiś gracz o niku I will not disappear. Czyli ja nie zniknę. Bardzo się zdziwiłem, aż postanowiłem wejść w konsolę serwera, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście taka akcja miała miejsce. Ku mojemu zaskoczeniu, ktoś taki wszedł na serwer. Było to naprawdę dziwne.
Mój kolega Darek napisał mi też, że ten gracz pisał normalnie na czacie. Jego wiadomości były o treści: wy też znikniecie. Cała sytuacja wydawała mi się bardzo dziwna, nie dość, że ktoś dołączył na świat nie będąc na whitelist, to jeszcze pisał porąbane rzeczy. Pomogłem koledze zbierać itemy, byliśmy w kopalni i kopaliśmy tunele, gdy nagle przede mną pojawiła się bardzo dziwna postać ze strasznym skinem. Wystraszyłem się, aż puściłem myszkę i klawiaturę. Nagle pode mną zaczął się pojawiać ogień, próbowałem go ugasić, ale nie mogłem, tak jakbym był na trybie adventure. Gdy chciałem uciekać, zobaczyłem, że za mną jest stone i nie mogłem nigdzie biec. Strasznie się bałem i na dodatek zginąłem w grze. Po zrespieniu się na świecie szybko napisałem koledze, żeby uciekał z kopalni, bo on tam jest. Niestety w trakcie pisania serwer się wyłączył. Jak wszedłem w logi serwera, okazało się, że ten gracz miał na serwerze OPA i wyłączył serwer komendą /stop. Przed odpaleniem serwera zabrałem mu OPA i zbanowałem na IP. Gdy uruchomiłem serwer i wszedłem na niego, zobaczyłem, że wszystko się pali. Nie wiedziałem, co zrobić i zrobiłem tylko screenshota, podsyłam go w załączniku. Niestety, ale cały serwer został zniszczony. Do dzisiaj nie wiem, jak to jest możliwe, ale razem z kolegą myśleliśmy, że mógł być to jakiś nudzący się haker. Dobra, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobał, przypominam o zostawieniu łapki w górę, ponieważ każdy 1000 łapek w górę to jedna dodatkowa historia w następnym odcinku. Jeżeli nie subskrybujesz, to serdecznie zapraszam, bo filmy pojawiają się codziennie. Jak macie jakąś historię, która wam się przydarzyła w Minecraft, możecie ją wysyłać na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. To by było na tyle. Trzymajcie się!